Jest sytuacja taka, że musimy przerwać koncert. Zaraz, zaraz wyjaśnię dlaczego, ale tak naprawdę jest tak, że dzięki Państwu ten koncert może dalej się toczyć i tak. Sprawa dotyczy tego, że nasza wspaniała Kasia ma dzisiaj urodziny i śpiewamy jej 100 lat. 100. Raz, dwa, trzy.
Bardzo to jest miłe. No, taki dzień fajny. Będzie jeszcze kilka rzeczy. No. Bardzo wam dziękuję i zagramy jeszcze kilka piosenek. Dziękuję. Pierwsza to jest piosenka, której pewnie nie znacie. Jest nowa. Zobaczymy, czy fajna. No bardzo pięknie wam dziękujemy za to, że wpadliście posłuchać piosenek. Super jesteście. Za wszystko dziękuję. Andrzej Rajski. Andrzej, ja tobie też dzisiaj za wszystko dziękuję.
Jarek Kucharczyk. Lesław Matecki. Magdalena Laskowska. Paweł Barańczyk. Dźwięk realizował Michał Przytuła. Światła Krzysztof Roszkiewicz. Technika Patryk Śliwiński. No i wy super. Dziękujemy wam. Wszystkiego dobrego. Może się jeszcze kiedyś spotkamy gdzieś. Pięknie śpiewaliście wszystkie piosenki z mojego repertuaru i nie tylko. Do zobaczenia, pa.